Przed nami nitka tytanowa, która składała się dokładnie z czterech elementów. Pamiętaj, że w takiej sytuacji w pierwszej kolejności nie patrzysz na informacje, tylko na polecenia. Wszystkie, które dotyczą nitki po kolei. Pierwsze, co się pojawia, to taka klasyczna kwestia dokończenia konfiguracji dla kationu. Później wypełnienie liczb kwantowych. Te dwa podpunkty były tylko pod formułę 23, natomiast obydwie formuły miały podkreślankę związaną z kryształami oraz dodatkowo pojawiła nam się tutaj kwestia związana z rozpisaniem równań reakcji na podstawie info, no i rozstrzygnięciem, czy dana reakcja jest reakcją typu redoks. Do podpunktu z konfiguracją, czytając polecenie, tak naprawdę wychodzi, że w sumie to my nie potrzebujemy za bardzo informacji. Po prostu trzeba wiedzieć z głowy, jak tworzy się taki kation Ti2+. Jesteś w stanie go znaleźć w kartach wzorów. Strona 15 bądź 5 w zależności od formuły, tam znajduje się właśnie nasz tytan, który jak widać znajduje się w okresie czwartym, a zatem będzie miał konfigurację argonu, która jest tutaj zawarta, bo tu mamy dwa elektrony, 2, tutaj 6, tutaj 2, tutaj 6, co po zsumowaniu łącznie daje nam dokładnie 18 elektronów, czyli tyle, ile miałby argon. Czego nam zatem brakuje? Konfiguracji, która będzie na początku, można powiedzieć, najlepiej sobie od tego zacząć. Co będzie uzupełnione jako pierwsze? No, potas i wapń, czyli podpowłoka 4s. Dwa elektrony. Co dalej? Tutaj już wchodzimy w blok D. Dokładnie jest to podpowłoka, no nie 4D, tylko 3D. Wiadomo, trójwymiar, nie czterowymiar. Więc mamy tutaj sytuację, w której będziemy mieli podpowłokę 3D, czyli taką, która jest zbudowana z 5 orbitali. Natomiast będą one zapełnione zgodnie z regułą Hunda, czyli najpierw pojawia się pierwszy elektron na pierwszym orbitalu, potem drugi elektron na drugim orbitalu. Mieliśmy konfigurację skandu, mamy konfigurację tytanu. Wszystko gra, ale punktu nie ma. Dlaczego? Ponieważ jest to nawet uwzględnione w poleceniu. W zapisie uwzględnij numer powłoki i symbol podpowłoki. Te miejsce, te kropki, które są tutaj, bardzo jasno wskazują, jakby już tutaj nic więcej nie trzeba było dopisywać, zwłaszcza jak napiszesz sobie te klatki, te grafiki, te orbitale na takim samym poziomie, jak jest cała reszta. I z tego powodu właśnie bardzo często zdarza się o tym zapomnieć. Ale nawet jak tutaj nie widzisz miejsca, to zawsze możesz sobie wpisać te wartości pod spodem. 4s, 3d. Co ważne, tutaj nie piszemy sobie 4s2, 3d2, natomiast ważne jest to, że to jest konfiguracja dla atomu tytanu, a nas interesuje konfiguracja dla jonu Ti2+.
Co zatem się dzieje? No odpadają dwa elektrony, ale trzeba wiedzieć jasno skąd. I trzeba to wiedzieć z głowy. Zawsze odpadają z tego miejsca, które znajduje się dalej od jądra atomowego. 4s to fragment powłoki czwartej, 3d to fragment powłoki trzeciej. Zatem mamy tutaj sytuację, w której dalej od jądra atomowego znajduje się podpowłoka, którą uzupełniliśmy jako pierwszą, czyli 4s o niższym poziomie energetycznym, ale dalej od jądra atomowego. Więc jak tworzy się kation, to elektrony będą odrywane w pierwszej kolejności właśnie stąd. Nie jeden, tylko dwa. Natomiast na maturze w takiej sytuacji warto sobie rozpisać konfigurację właśnie w ten sposób i po prostu skreślić to, co tutaj mamy. Wtedy będzie wiadomo, że pozostaje nam tylko i wyłącznie 3D z dwoma elektronami obsadzonymi standardowo. Kolejny podpunkt, co ciekawe, dalej nie wymaga tego, żebyśmy sięgali do informacji wprowadzającej. Wystarczy, że ogarniemy sobie, które elektrony są niesparowane, a w tym pomagało nam poprzednie polecenie. Obydwa te elektrony znajdują się w obrębie podpowłoki 3D. Główna liczba kwantowa zależy od tego, jaki mamy numer powłoki. Widać go tutaj, myślę, jasno i klarownie. Jest to 3. A zatem główna liczba kwantowa to jest 3. Natomiast poboczna odnosi się do podpowłoki, czyli tego, jaką mamy tutaj literę, można by powiedzieć. Jeżeli jest to S, to się przyjmuje, że jest 0, jeżeli P, to jest to wtedy poboczna liczba kwantowa L równa 1, a jak D, to wtedy mamy poboczną liczbę kwantową równą 2. Tyle w zupełności wystarczy i to jest taki trend, który na maturze obecnie się pojawia, że nie trzeba ustalać dalszych liczb kwantowych, tylko liczbę kwantowe główną i poboczną dla tego elektronu bądź elektronów, które są niesparowane w obrębie tej samej podpowłoki. Czyli nie masz dalszego rozróżnienia na orbitale czy na spiny, więc można sobie do takiego zadania zdecydowanie podejść bez spiny, uzyskując płynny punkt za wpisanie dwóch cyfr. I wydaje się, że w trzecim podpunkcie no już trzeba będzie sięgnąć po tą informację, ale znowu nic bardziej mylnego. Tak się składa, że na samym początku trzeba sobie umieć rozkminić tą informację na podstawie swojej wiedzy i wcale ta informacja nie jest nam tak do szczęścia potrzebna, tylko trzeba dużo bardziej wiedzieć, co się czyta. Sieć krystaliczna metalicznego tytanu. Nie żadnego związku tytanu, o którym była mowa w informacji, tylko metalicznego tytanu. Ti. Składa się z. No i teraz trzeba wiedzieć, czy z atomów, czy kationów otoczonych chmurą zdelokalizowanych elektronów. Skoro są zdelokalizowane elektrony, to mogłoby się kojarzyć, że musi być jakiś przeciwstawny ładunek do tego, żeby tutaj rzeczywiście ta sytuacja, można powiedzieć, ładunki się wyrównywały. Jednak z drugiej strony kojarzy się coś takiego na przykład w cząsteczce benzenu, jak właśnie takie zdelokalizowane elektrony, które tworzą nam tutaj ten układ aromatyczny, tak, który jest bardzo, bardzo trwały. No ale zauważ, że w tym miejscu jest dosyć jasne odniesienie się do kryształu metalicznego, czyli trzeba wiedzieć, jak ta sieć krystaliczna metalicznego tytanu, po prostu metalu lekkiego jest zbudowana i to jest złota reguła, którą trzeba do matury kojarzyć, że taka sieć krystaliczna nie jest zbudowana z samych w sobie atomów. To atomy, które kojarzymy jako metal, one oddają właśnie elektrony do tej puli zdelokalizowanych, które dzięki temu mają możliwość, żeby przywodzić prąd takie substancje i stają się odpowiednimi kationami. Oczywiście to już kwestia ładunku, no to jest kwestia umowna, natomiast ważne jest to, że ten proces zachodzi w taki sposób, że metaliczny tytan składa się z kationów. Dopiero w dwóch następnych zdaniach trzeba wykorzystać informację. I to nawet jej fragment tak naprawdę. Chodzi tutaj o porównanie sobie właściwości tych substancji, jakimi są temperatury topnienia i wrzenia. W szczególności to topnienie jest takim najważniejszym, ale zostały podane obydwie, więc mamy tutaj dodatkowe wsparcie. Widać, że te temperatury drastycznie różnią się od siebie, co też jakby nie patrzeć może wynikać z innej budowy tych drobin. To znaczy, jakich możemy się tutaj najprędzej spodziewać. Otóż jedną opcją są jony, to znaczy mamy tutaj na przykład Ti2+ albo Ti4+ i odpowiednio Cl-. Drugą opcją natomiast, którą byśmy się spodziewali, to jest struktura, w której będziemy mieli cząsteczki, które rzeczywiście będą nam tutaj po prostu na siebie nawzajem oddziaływać. To charakteryzuje kryształ, który ma budowę jonową. Wysoka temperatura wrzenia, ale nie aż tak wysoka jak w przypadku substancji o budowie typowo kowalencyjnej. To jest taka pierwsza wskazówka. Przy kowalencyjnym krysztale ta substancja ma temperaturę topnienia liczoną w tysiącach stopni Celsjusza nawet. No i tutaj właśnie pojawia się zagwozdka, no bo hej, tutaj mamy ponad 1000 stopni Celsjusza, to nie jest przypadkiem substancja o budowie kowalencyjnej. Jak to wykluczyć? No właśnie, to jest taka kwestia, że trzeba umieć przeczytać sobie te zdania wspólnie i rozpatrzyć je wspólnie, te dwie podkreślanki. Logiką, której jesteśmy absolutnie pewni. A tego, czego możemy być tutaj pewni, to że tak niskie temperatury topnienia i wrzenia nie są charakterystyczne ani dla substancji o budowie jonowej, ani tym bardziej dla substancji o budowie kowalencyjnej, tylko będzie to charakterystyczne dla substancji, która ma budowę molekularną. I właśnie czegoś takiego spodziewalibyśmy się dla chlorku tytanu 4, TiCl4. I teraz pierwsze zdanie. Zakładamy, że nie jesteśmy w 100% pewni tego, tak? Jest matura, jest stres, trudno jest to sobie ogarnąć. No to spróbujmy z tym kolejnym. Ze wzrostem stopnia utlenienia tytanu w chlorkach maleje bądź rośnie jonowy charakter wiązania. Zauważ, kiedy jest wysoki stopień utlenienia, czyli idziemy w tę stronę, tak? No to tutaj nie ma w ogóle charakteru jonowego.
Ale trzeba coś wskazać, czy maleje, czy rośnie. Jeżeli chcemy wskazać, że rośnie bądź maleje, no to zakładamy, że w którymś z tych dwóch miejsc ten charakter jonowy musi występować. Musi być. No bo inaczej nie ma w ogóle żadnego punktu wyjścia. Jakby się okazało, że tutaj TiCl2 to jest budowa kowalencyjna, kryształ typu kowalencyjnego, a TiCl4 jest molekularny. To w ogóle to zdanie samo w sobie było już podpowiedzią, że gdzieś ten charakter jonowy musi być i te temperatury były dodatkową informacją w tym temacie, że jest to kryształ jonowy. Czyli możemy sobie stwierdzić, że wzrósł stopień utlenienia i z jonowego kryształu zrobił nam się molekularny, czyli charakter jonowy wiązania, jak rósł stopień utlenienia, nam malał. A wynika to z faktu, że w sieci krystalicznej chlorku tytanu 2 obecne są no nie atomy, tylko jeżeli mamy tutaj sytuację, że jest to budowa jonowa, to już w takim krysztale ta substancja będzie zbudowana z odpowiednich jonów Ti2+ i Cl- w stosunku ilościowym 1 do 2. Kojarzyłoby się, że no skąd ja mam to wiedzieć w ogóle, jak tutaj te reakcje zachodzą, ale samo nawet polecenie nam pomaga, że mamy napisać równania opisanych reakcji otrzymywania odpowiednich chlorków tytanu. Potem jest to kwestia rozstrzygnięcia. Natomiast gdzie zostały opisane? W ostatnim akapicie informacji. Dopiero teraz, przy ostatnim podpunkcie, to jest dobry moment, żeby sięgnąć. Natomiast jeżeli zagubisz się kiedykolwiek w takiej sytuacji, to pamiętaj, równanie reakcji zawiera jeden słuszny element. Strzałka w prawo. I to pomaga, bo ty już wiesz teraz, że musisz sobie uporządkować te wszystkie substraty i produkty po odpowiednich stronach i od razu podzielisz sobie na odpowiednie strony. Pierwsze równanie to reakcja otrzymywania TiCl4. Zapisz sobie ten właśnie wzór w tym miejscu jako nasz produkt. Następnie druga reakcja to ma być otrzymywanie TiCl2, więc to musi być nasz produkt. Teraz czas na informację. Reakcja tlenku tytanu 4 o wzorze TiO2. Jest to nasz substrat. Jest to reakcja z tetrachlorometanem. Nagle wskakuje jakiś związek organiczny. Wow, widzisz, jak ta chemia się łączy? Czyli to będzie tak, jakbyśmy mieli metan, czyli CH4, tylko że cztery atomy wodoru zostaną zastąpione czterema atomami chloru, no bo jest tetrachloro. Prowadzi do powstania chlorku tytanu 4, to sobie uwzględniliśmy, oraz tlenku węgla 4. To jeszcze trzeba uwzględnić. Ma to sens, bo atomy węgla i tlenu nie znajdowały się po prawej stronie równania reakcji, a po lewej jak najbardziej tam gościły w dwóch różnych związkach. Spójrzmy na stechiometrię. Tytan się zgadza, węgiel również się zgadza, dwa atomy tlenu, wszystko ok, i cztery atomy chloru, również wszystko gra. A co z drugą reakcją? Chlorek tytanu 2 jako jedyny produkt reakcji, czyli nic więcej tutaj nie będzie produktem, można otrzymać w wyniku przepuszczania par chlorku tytanu 4, czyli tego związku, który przed chwilą otrzymaliśmy, TiCl4 nad metalicznym tytanem. Także też to będzie nasz substrat. Czy teraz współczynniki się zgadzają? No tak średnio bym powiedział, ponieważ mamy tutaj 4 atomy chloru po lewej stronie, a 2 po prawej. Możemy to sobie uzgodnić, pisząc dwójkę przed TI, Cl2. I teraz wygląda na to, że dwa atomy tytanu, które są po prawej stronie, będą zgadzały się z tymi, które są po stronie lewej. No ale byłoby to wygodne, gdyby tylko trzeba było sobie przepisać równania tak z informacji. Natomiast prawda jest taka, że to rozstrzygnięcie było tutaj również decydujące. Jeden punkt był zarówno za równanie, jak i rozstrzygnięcie. W pierwszym równaniu tytan miał stopień utlenienia plus czwarty, no bo w sumie to jest tlenek tytanu 4, i węgiel miał również stopień utlenienia plus czwarty. TiCl4, tlenku tytanu 4 również plus czwarty, natomiast chlor musiał mieć minus pierwszy i tlen musiał mieć minus drugi. Tak klasycznie jak te atomy występują. Warto natomiast zwrócić uwagę, że skoro chlor miał minus pierwszy stopień utlenienia, no to węgiel musiał mieć w takim razie przeciwny do tego chloru, który tutaj się znajduje. Minus 1 razy 4 to łącznie minus 4, więc dla wyrównania ładunku, żeby tetrachlorometan był cząsteczką elektrycznie obojętną, to musimy dorzucić tutaj plus czwarty stopień utlenienia. Czy coś zmieniło swój stopień utlenienia w trakcie trwania reakcji? No nie. Tlen też był na minus drugim stopniu utlenienia, żeby wszystko grało, a zatem nie była to reakcja redoks. A co z reakcją drugą? Tutaj już jest pewna podpowiedź w tym temacie, ponieważ mamy plus czwarty stopień utlenienia chlorku tytanu 4, sama nazwa to właśnie sugeruje, i otrzymujesz chlorek tytanu 2. Tu już jest zmiana stopnia utlenienia. Mało tego, tytan metaliczny występuje na zerowym stopniu utlenienia. Jest to sytuacja, w której dwa skrajne stopnie utlenienia, jeden wyższy, drugi niższy, przechodzą w pośredni stopień utlenienia, czyli tak zwana reakcja synproporcjonowania. Jak najbardziej jest to reakcja redoks typu utlenienia redukcji.